Siemaneczko, widzowie, tutaj Gamer i jak widzicie, doszła do mnie dzisiaj paczka box ze słodyczami z całego świata. Ogólnie doszła kilka dni temu, ale postanowiłem dzisiaj zrobić ją opening Candy Box. Oczywiście z słodyczowo.pl. Chcę do zostawienia subika oraz łapeczki, bo dla was testuję paczuszkę za 100 zł z całego świata. Widzicie, tutaj bardzo ładna paczka z Candy ze słodyczowo.pl. Bardzo fajny sklepik, dostałem dzisiaj. Nie no, ogólnie to mam. Pamiętajcie o subiku, łapeczce, możecie wysłać donajcika, jeśli chcecie. Więcej testów, zostawicie łapkę w górę. Oznaczajcie też sklep Słodyczowo, żeby zobaczył moją opinię. No i paczka za 100 zł prezentuje się tak już od środka. Tutaj pierwsze, co widzimy, to takie z mniejszych Pocky Watermelon. To z tego, co widzę, to jest chyba z Japonii. To jest chyba w Japonii, z Japonii, z tego co widzę, bardzo fajne. Paluszki biszkoptowe Pocky z polewą o smaku arbuzowym. Według mnie kozackie. Ja lubię mega Pocky, bo Pocky jest według mnie spoko. Dalej tutaj widzicie Baked Cheese Carrots, jeśli dobrze czytam. To jest real cheese z realnym chyba serkiem. Tutaj takie chrupki, zobaczymy tutaj wszystko. Tutaj tak wyglądają. To są Hair Baked Cheese Curls. Składniki mąka kukurydziana to takie nieważne. A jak widzicie, takie fajne chrupki serowe, mega fajnie. Dalej z tego co widzę mamy Pop Rocks, czyli Popping Candy, czyli takie chyba strzelające te w ustach. O smaku raspberry? O smaku... Nie pamiętam, co to jest. Blue raspberry, czy niebieska malina, czy niebieska jagoda? Nie pamiętam już, co to jest. Dalej z tego co widzę, tutaj mamy Pop Tart. To z tego co widzę, to jest chyba taki, widzowie, poczytam, to jest lukrowane ciastka śniadaniowe, Pop Time z nadzieją o smaku jabłkowym. O, fajne ciasteczka mamy takie. Na razie wszystko to jest tu. Teraz sprawdzimy tutaj, co tu mamy. O, tutaj mamy jakieś precy, takie chyba z tego co widzę to są takie ala paluszki, co tak fajnie się otwiera, widzowie. Jedna paczka tutaj, bardzo fajna. Myślę, tutaj fajne. Dalej widzimy taką trochę klasyczną, nie taką zagraniczną, ale jak najbardziej fajną w świąteczny czas. Mąkę, nie, taki lizak cukrowy, laska cukrowa taka, ale myślę, że fajna będzie. Nie wiem z jakiego kraju, ale mega spoko. Dalej weźmiemy tutaj to widzicie, widzowie, to są takie chyba ciasteczka jakby z budyniem? Nie, z masłem chyba. Nie, z białą czekoladą. Chyba masłem i może z budyniem, nie wiem, tak wyglądają w środku. Takie misie, to chyba widzę, z tego co widzę, to są chińskie opakowania, takie kojarzę z słodyczy, to są Kakao no March, japońskie ciasteczka z nadrukiem koala o smaku maślanym z nadzieniem o smaku białej czekolady. Mega kozak myślę będzie. Taka mała paczuszka to chyba taka fajna z Pikachu i z Pokemonami też takie widziałem. Z Japonii wiadomo. Dalej bierzemy sobie To jak widzicie, mamy KitKata. Z tego co widzę, to jest chyba z Białego Oceanu? Z Blue Oceana. Taki mały KitKat. Zobaczę, co to jest szczerze potem. Mnie to mega ciekawi, taki mały batonik. Jak widzicie, dalej mamy Mogu Mogu. Apple Juice 25% with Natana de Coco. Z tego co widzę, tu jest jakiś napój jabłkowy. Z takimi chyba jakimiś kawałkami jabłka w środku, z tego co widzę. Nie wiem, czy widać na kamerze. Według mnie taki fajny, malutki, taki soczek jabłkowy. Taki w sumie fajny. 320 ml, no to spoko, mogę wziąć to do szkoły i się pofleksować. Dobra, dalej mamy żelki. Takie chyba widać, że troszkę słone, bardzo dobre. O smaku brzoskwiniowym. Haribo takie. Chyba nikt nie musi, nikomu nie trzeba tłumaczyć, co to jest. To są takie Haribo, więc kozak. Wkładamy na bok. Dalej mamy takisy Fiego. To skąd widzę, to są takie ostre jakieś chyba ciasteczka. Czekajcie, widzowie. To są takie ostre chyba może ala chipsy czy coś, nie wiem. To są meksykańskie ostre chipsy o smaku papryczki, chili i limonki. O Jezu, widzowie, to będzie grube, będzie grube. Dalej z tego co widzimy, no taka mała guma truskawkowa, fajny dodatek od słodyczowa. Zobaczymy, będzie pewnie dobra, sobie spróbuję niedługo. Dalej mój faworyt chyba dzisiaj, czyli Oreo. Oreo takie kozackie. Taki batonik Oreo, jak jest Oreo Milka, tylko chyba inne trochę. Do 5, czyli do przed czerwcem i 7. No to fajne. Dalej mamy chyba jedna z lepszych Hanuta Liger. Taka Hanuta, to myślę, że to jest z Niemiec? Nie wiem, tak szczerze nie znam się na tym, ale to mi się wydaje, że to jest z Niemiec. I tak jak widzicie, mamy Galaxy Milk Cubes, Black, czarne takie i takie Rocket i jeszcze kosmiczne. Nowość, chyba gdzieś to nawet jest nowość. Bez by, dobra. No to chyba jest fajne takie. Mega spoko. No i widzicie, widzowie, cała to jest paczuszka za stówę, według mnie się mega opłaca, ponieważ Poki to wszystko samo z dostawą nawet jest bardzo drogie. Oczywiście papuga nie jest z dostawą, tylko tu mam ją, bo ja dzisiaj byłem w papugarni, sobie ją kupiłem. No ale fajny ten opening dla was zrobiłem. Teraz sobie tutaj wszystko wkładamy ładnie, żeby było na potem, to się kiedyś sobie będę jadł, to ja na razie powkładam wszystko do paczuszki. Mega fajne, oznaczajcie słodyczowo, żeby zrobiła komentarz. Czy kojarzy może moją paczkę, bo by było fajnie, jakby mi kojarzyła moją paczkę. Nie wiem, czy kojarzy, była zamawiana najprawdopodobniej z tego co pamiętam, jakoś w grudniu, nie pamiętam kiedy dokładnie. Ale mam nadzieję, że skojarzysz słodyczowo i będziesz wiedziała, o kogo chodzi.
Były dostarczone prawdopodobniej. Czekajcie, widzę, to muszę trochę inaczej chyba ułożyć z tego, co widzę. O, tutaj będzie soczek jabłkowy. Będzie jakoś to, dobra, widzowie. A to sobie potem sam ułożę, widzowie. A więc pamiętajcie, łapeczka, taktyczny subik za pokazanie wam, jak wygląda paczuszka z sklepu słodyczowo. Może nas zostawić, wiadomo. Dla mnie i dla papugi za test opening, test smaku na razie nie ma. Oczywiście musiałem odłożyć aparat na chwilę. Widzicie, bardzo nawet ładne opakowanie. Nawet oni się bardzo postarali nad samym opakowaniem, widzowie. Candy Box. Box ze słodyczami z całego świata. Candy Box, tutaj takie są różne ciasteczka, takie precle, bardzo fajny Candy Box. Z boku takie różne kraje i fajerwerki, słodycze na tyle, na przodzie jest logo marka, a na dole jest taki fajny lód, więc myślę, jak to opakowanie zniknie nawet cało, to zostawię na pamiątkę taki boksik kozacki. No i co, ja bym się chciał z wami pożegnać, widzowie, pamiętajcie, żeby wbijać na live, jeśli chcecie, możecie wysyłać donajciki. No i co? Nie, możecie wysłać donajciki właśnie, jak wolicie w sumie. Możecie wysłać donajciki, możecie zostawić subika, bardzo subika proszę. Wbijamy kod twórcy, żeby mógł robić customy w różnych grach. No i co, żegnamy się z wami, no to erlo.